W bytomskim oddziale Polsko-Japońskiej Akademii Technik Komputerowych zorganizowano dni otwarte. Jeszcze w tym roku przy ulicy Legionów dwa ruszą studia informatyczne pierwszego stopnia. Podobnej oferty trudno szukać w okolicy. Uczelnia przygotowała aż cztery specjalizacje dla przyszłych studentów.
To są platformy dwa D i trzy D, czyli między innymi drony, platformy autonomiczne. To jest specjalizacja związana z naszymi laboratoriami ruchu i z przygotowaniem aplikacji medycznych czy okołomedycznych. Specjalizacja, którą tutaj jak gdyby też na co dzień praktycznie realizujemy, czyli programowanie gier komputerowych tutaj w laboratoriach. My na co dzień przygotowujemy materiały dla firmy z branży gier komputerowych, więc mamy też tutaj zarówno dużo, dużo, duży obszar współpracy.
W trosce o sprawność fizyczną dzieci i młodzieży w mieście zainaugurowano kampanię Stop zwolnieniom z W F u. Według danych w takich zajęciach bierze udział jedynie siedemdziesiąt jeden procent uczniów. Seria warsztatów dla nauczycieli oraz liczne benefity dla szkół mają uatrakcyjnić zajęcia ruchowe prowadzone w bytomskich placówkach.
Mamy dużo rywali w postaci elektroniki i gadżetów, które gdzieś tam każą nam wznosić się jako nauczycielom wychowania fizycznego i trenerom na wyżyny tych swoich umiejętności, ale jest to do zrobienia. Sam uważam, jestem jednym z przykładów, który pokazuje, że da się to zrobić, a znam też wielu nauczycieli wychowania fizycznego, którzy robią to na tyle dobrze i na tyle sprawnie, że dzieci lgną na ich zajęcia i jest to możliwe również w naszych polskich realiach.
W kwietniu spod rusztowań wyłoniły się kolejne architektoniczne perełki z ulicy Mickiewicza. Dzięki aktualizacji gminnego programu rewitalizacji z unijnego wsparcia w wysokości blisko dziewięciu milionów złotych skorzystały także podmioty prywatne. Łącznie wyremontowano tu aż dziesięć kamienic.
Jeżeli przejdziemy się tą ulicą lub spojrzymy za budynek, na budynek, który jest za nami, widać te pieniądze, widać zmianę, widać, że, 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 że ta ulica pięknieje każdego dnia. To jest kropla w morzu potrzeb, ale z drugiej strony od czegoś trzeba zacząć. Myślę, że po raz pierwszy mamy w Bytomiu sytuację, w której władze realnie robią to, co obiecały.
Z kolei przy ulicy Celnej odbyło się symboliczne odsłonięcie Ronda Praw Kobiet. Inicjatorką nadania takiej nazwy była jedna z bytomskich radnych.
To Rondo Praw Kobiet ma upamiętnić, ma również uhonorować walkę kobiet, naszych babć i prababć, które miały zupełnie inne narzędzia albo miały ich dużo mniej, a dzisiaj my mamy zupełnie inne narzędzia i właśnie z nich korzystamy, nadając temu miejscu taką symbolikę.
W Bytomiu uczczono także kolejną rocznicę partnerstwa z Recklinghausen.
Główne obchody odbyły się dwudziestego dziewiątego kwietnia w Teatrze Rozbark.
Jak widać, delegacja w komplecie, to już ponad dwadzieścia lat dobrej współpracy. Warto przypomnieć, że ta współpraca zaczęła się dużo wcześniej, dwadzieścia lat temu podpisano stosowny dokument, ale tak cały czas spotykamy się. Najważniejsze to, że spotyka się młodzież, są wymiany młodzieżowe, bo to oni przecież przejmą tą pałeczkę tej współpracy, dobrej współpracy polsko-niemieckiej, europejskiej współpracy, która dzisiaj jest w mojej ocenie bezcenna.